Rewizor nexo, nexo Pro. Obsługa wydatku na pojazd w dekrecie księgowym. Wersja pięćdziesiąta pierwsza rewizora nexo oraz nexo Pro znacząco usprawnia ręczną dekretację kosztów związanych z eksploatacją pojazdów. Od teraz na dekrecie dostępny jest link Wydatek na pojazd. Po jego użyciu pojawia się dodatkowe okno, pozwalające wybrać pojazd, dla którego wprowadzany jest wydatek. Na podstawie kartoteki uzupełniane są pola dotyczące odliczenia V A T i zaliczenia w koszty. Poniżej zaś należy podać kwotę z faktury, a następnie kliknąć OK. Program automatycznie rozbija kwotę na odpowiednie wartości na dekrecie. To jest brutto, koszty uzyskania przychodu, odliczany V A T, a także wartość niestanowiącą kosztów. Użytkownikowi pozostaje jedynie uzupełnić pozycję odpowiednimi kontami księgowymi.